Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W tym pięknym, wielkanocnym, radosnym okresie witam Was bardzo serdecznie z Krakowa, ojciec Piotr Wiśniowski.
Do dzisiejszej pracy potrzebne będą jasna kartka, plastelina, marker, kredki.
Tego samego dnia dwaj z nich byli w drodze do wsi zwanej Emaus, oddalonej o sześćdziesiąt stadiów od Jeruzalem. Rozmawiali oni ze sobą o tym wszystkim, co się wydarzyło. Gdy tak rozmawiali i rozprawiali ze sobą, sam Jezus przybliżył się i szedł z nimi. Lecz oczy ich były jakby przesłonięte tak, że go nie poznali. On zaś ich zapytał, cóż to za rozmowy prowadzicie ze sobą w drodze? Zatrzymali się smutni, a jeden z nich imieniem Kleofas odpowiedział mu, ty jesteś chyba jednym z przebywających w Jerozolimy, w Jerozolimie, który nie wie, co się tam w tych dniach stało.
Czarnym markerem rysujemy kształt oka, a w środku źrenicę. Dorysowujemy brwi, a źrenicę kolorujemy na kolor niebieski. Bardzo delikatnie. Teraz z plasteliny wykonamy postać człowieka. Najpierw robimy głowę i naklejamy w źrenicy oka. Ojciec Piotr powiedział, że czasem na ulicy, w szkole, w przedszkolu nie dostrzegamy swoich znajomych, przyjaciół, a także nie, nie dostrzegamy w życiu Pana Boga.
Drogie dzieci, jaka zaskakująca sytuacja. Dwóch uczniów zasmuconych wszystkim tym, co stało się z ich mistrzem, podąża z Jerozolimy do Emaus i rozmawia. Rozmawia o tym, co się stało. Nagle staje między nimi i idzie razem z nimi Jezus, a oni go nie poznają. Dalej rozmawiają o Jezusie, zupełnie nie wiedząc, że mówią do Niego.
Czy zdarzyło wam się czasem przechodzić ulicą i nie rozpoznać jakiejś bliskiej osoby, kolegi, koleżanki? A może to obok was przechodził jakiś znajomy i zupełnie nie zwrócił uwagi? Może tak był zajęty jakimiś myślami, może wzrok miał utkwiony w komórce, może tak spieszył się do domu lub innego miejsca, że przeszedł obok, nie rozpoznał was. Czasem tak się zdarza, że człowiek nie rozpoznaje przechodzącego obok człowieka. Bardzo często się zdarza, że człowiek nie rozpoznaje Boga. Oczywiście Boga rozpoznać jest bardzo trudno, zobaczyć Go. Ale pamiętajcie, zawsze możemy zobaczyć Go w drugim człowieku. Zawsze możemy rozpoznać Go na Eucharystii. Kiedy na mszy świętej kapłan unosi hostię i mówi: oto baranek Boży, patrzcie, patrzcie, bo to jest Jezus. Rozpoznajcie w tym białym chlebie Boga.